A teraz, proszę Państwa, jest mi miło powitać pana Zenona Golbę z organizacji polsko-włoskiej w kolejnym felietonie Obudź się Polsko, obudź się Polonio. Dobry wieczór, panie Zenonie.
Witam pięknie, dzień dobry. Pozdrawiam bardzo serdecznie słuchaczy sieci Polonijnego Radia na częstotliwości AM w Ameryce i wszystkich tych, którzy słuchają moich felietonów i komentarzy pod tytułem Fakty i wydarzenia poza Ameryką, korzystając z YouTube po wpisaniu hasła Obudź się Polsko, obudź się Polonio, a tam dużo więcej. Pozdrawiam słuchaczy z odległych kontynentów, Australii, Nowej Zelandii, rodaków z Europy. Pozdrawiam serdecznie słuchaczy w Polsce i kontynentalną Amerykę. Szanowni Państwo, wyspecjalizowane cwaniactwo myśli za Was. Jeżeli Polska chce istnieć jako państwo, a Polacy jako naród, Polska musi wyjść z Unii Europejskiej i dziwnego dzisiaj Zachodu. Jest dobry moment i należałoby skorzystać przykładowo z Anglii. Sprzedajesz owoce i warzywa z własnego ogródka? Unia może nałożyć na ciebie kary. Koncerny produkujące żywność roślinną, najczęściej GMO, bezwzględnie zwalczają to, co ich zdaniem jest czarnym rynkiem i wykorzystują swe wpływy do takiego dostosowania prawa, aby to karało producentów niezarejestrowanych. Motywują to tym, że nigdzie nie ma certyfikatu, skąd owa żywność pochodzi. Mówię o owocach. Jeżeli chodzi o niezarejestrowane rejony uprawno-hodowlane, czyli ogródki i działki. Pytam was, czy ktoś tu zwariował? Czy to chory system? Po co działkowcom certyfikat? Pytam, czy sól drogowa podawana do konsumpcji posiada certyfikat? Proszę Państwa, głupota jest nieuleczalna. Oczywiście mógłbym podawać mnóstwo innych przykładów i nie byłoby nudno. Powstaje pytanie, czy można coś z tym zrobić? Zapewne można, ale kto to ma zrobić, skoro wielu chce radzić, niewielu chce coś zrobić? Zaprezentuję Wam problematykę, z jaką borykają się Polacy w Ameryce. Polsce można pomóc, będąc silnym w Ameryce. Zapraszam Was do wniosków i rozważań. Spójrzmy na nasz polonijny rynek, gdzie emocje są rozładowywane antenowymi opiniami. Nie rozumiem, dlaczego znakomita większość Polaków Polonii nie jest zainteresowana własnym losem, dlaczego jesteście obojętni wobec problemu, który Was bezpośrednio dotyka. Proszę Państwa, na wstępie powiedziałem, że wyspecjalizowani cwaniacy rządzą wami i myślą za was. Wszędzie. Proszę zwrócić uwagę na opłaty od podatków od nieruchomości. Są podzielone na dwie fazy, tak zwany first i second installment, czyli pierwsza opłata i druga opłata. Jeszcze nie tak dawno ta druga opłata była regulowana do 1 listopada każdego roku.
Teraz opłaty podatkowe przychodzą w lipcu, czyli o 4 miesiące wcześniej. O czym to świadczy? Że budżet powiatu QQ, czyli Cook County, jest tak zadłużony, że nie mają środków na funkcjonowanie. Jedyną formą dochodu jest podatek od nieruchomości, który systematycznie wzrasta. Czy tak można? Ano można. Według różnych statystyk nasza grupa etniczna jest zamożna, jeśli chodzi o inwestycje w nieruchomości. Niestety, Polonia stanowi niezorganizowany tłum, którym jak owcami na pastwisku można rządzić jak się chce i tak nic nie powiedzą. Informacje, które wam przekazuję, wymagają analiz i nakreślenia ewentualnych dalszych działań. I jak pomóc Polsce, kiedy na naszym podwórku jest źle. Od dawna organizacja polsko-włoska pomaga tym, którzy nie są w stanie zaradzić swoim problemom. Proszę Państwa, my pomagamy zwracającym się o pomoc, ale ostatnio jest zauważalne, że sytuacje wymagają innych działań, na przykład koordynacji z oficjalnymi przedstawicielami władz Polski. Na temat tego mówiłem już wielokrotnie na antenie, poruszałem wielokrotnie sprawę potrąceń emerytalnych, tak zwanych emerytur łączonych polskiej i amerykańskiej. Takich problemów nie mają inne narodowości, o czym wiem. Jeśli chodzi o wysokość potrącanych, łączonych świadczeń emerytalnych, Polacy należą do grupy o dużym wskaźniku potrąceń. Przypomnę, że była to umowa państwowa podpisana przez prezydentów Polski i Ameryki. I było to 1 marca 2009 roku. Weszła w życie umowa między Rzeczpospolitą Polską a Stanami Zjednoczonymi o tak zwanym zabezpieczeniu społecznym, podpisana w Warszawie 2 kwietnia 2008 roku, zwana dalej umową, oraz porozumienie administracyjne w sprawie stosowania tej umowy, zwane dalej porozumieniem. Teksty umowy oraz porozumienia administracyjnego zostały ogłoszone w Dzienniku Ustaw nr 46 z 23 marca 2009 roku. Tak się to pięknie nazywa porozumienie i jest to porozumienie, bo prezydenci państw umowę podpisali. Obcinane emerytury to wycinek tej problematyki. Wielu z was planuje powrót do Polski po latach pracy w Ameryce. Czy zadaliście sobie pytanie, co z waszym ubezpieczeniem w Polsce? Co z waszą opieką medyczną? Dlaczego tak ochoczo politycy z Polski wyrazili zgodę na układ łączonych emerytur? A dlaczego amerykański system ubezpieczeń emerytalnych Medicare nie może funkcjonować w Polsce? Dlaczego teraz politycy z Polski nie chcą się tym zająć? Na czym polegają te głośne informacje o przedstawicielach Polonii, o zajmowaniu się sprawami Polonii, a tak naprawdę to my jako jedyna chyba organizacja zajmujemy się sprawami Polonii. Czy nie słyszeliście, że w Polsce ktoś zmarł przed szpitalem, bo nie był z rejonu?
Zachowując w miarę obrazową w oryginalne treść, zaprezentuję Wam problematykę Polonii. Mieszkam w domu specjalnej opieki starości dotowanym przez miasto i stan. Mam 92 lata i otrzymywałam rentę z Niemiec z tytułu pracy, którą wykonywałam po wywiezieniu na roboty. Niewiele tego jest, ależ zawsze to coś odrobinę pomaga. Co roku otrzymywałam aplikację do wypełnienia z Niemiec w języku polskim. Aktualnie drugi rok z rzędu otrzymuję te same formy do wypełnienia w języku niemieckim. Nie znam języka niemieckiego i nie jestem w stanie sama wypełnić tej formy. Nie stać mnie na opłacenie tłumacza, bo moje skromne Social Security z trudem pokrywa konieczne wydatki. Zwracam się do organizacji polsko-włoskiej o pomoc w wypełnieniu tej formy, bo dodatek finansowy z Niemiec, mimo że nieduży, jest pomocny. Nie mam nikogo, kto mógłby mi w tym pomóc. Szanowni Państwo, instytucja niemiecka nie jest przychylna takim sytuacjom i nie rozumiem dlaczego. Stosowna korespondencja z wyjaśnieniem, że adresat nie posługuje się językiem niemieckim, została wcześniej wysłana. Natomiast z treści można się dowiedzieć, że przesłana z Niemiec forma z odpowiedzią na określony czas musi trafić do adresata i należy odpowiedzieć, czy świadczenia mogą być wstrzymane, czy nie, chociażby ze względu na wiek adresata. Jak jesteście przygotowani na wyzwania, z którymi trzeba się zmagać? Następne. Mam 58 lat, 2 lata temu uległem wypadkowi. Jestem na rencie inwalidzkiej. Moje problemy się nie skończyły. To właśnie skierowało mnie do Was, do organizacji polsko-włoskiej. Mam olbrzymie rachunki do zapłacenia i nie tylko szpitalne, ale od wszystkich, którzy spotkali się ze mną. Sam szpital wystawił rachunek na 59 tysięcy. Sprawa już trafiła do Collection Agency, a w sumie rachunki przekroczyły 89 tysięcy. I to nie jest jeszcze największym problemem. Kancelaria prawna ogłaszająca się w polonijnym radiu prowadziła moją sprawę od samego początku. Bardzo chętnie się zajęli sprawą. Tego samego dnia, w którym znalazłem się w szpitalu, przyjechali do mnie, abym podpisał pełnomocnictwo. Podpisałem i sprawa trafiła do sądu. Oni też polecili polonijnego lekarza. Trwało to ponad rok. Po czym dowiedziałem się z korespondencji z kancelarii prawnej, że sędzia odrzucił wniosek apelacyjny. Kancelaria prawna wycofała się z dalszego prowadzenia sprawy. Czy to kończy moją sprawę? Pytam. Nie mam ubezpieczenia, żadnej operacji powypadkowej nie przeprowadzono. Perspektywy mam marne. Ze szpitala mnie też wcześniej wypisano, bo nie mam ubezpieczenia. Moje ręce są mało sprawne, bo wymagają operacji pourazowych, ale nikt tych operacji przeprowadzić nie chce. Jestem obywatelem amerykańskim, płaciłem podatki, zawsze żyłem z ludźmi w zgodzie, pomagałem moim sąsiadom, kiedy mogłem.
Po tej krótkiej relacji wielu z Was, szanowni Państwo, zada sobie pytanie, czy taka sytuacja jest możliwa? No tak, jak słyszycie, jest możliwa. Wielu z Was powie, no jak to? A tak to. Dlaczego inni mają, a tu odmówiono? To temat do szerszej i oddzielnej dyskusji, ale przywołam ku pamięci frazę, zwrot, że w życiu zawsze są równi i równiejsi. Znacie to? Z prośbą do organizacji zwraca się 84-letnia pani. Używa ładnych słów, ładnych zwrotów i pełna superlatyw o naszej organizacji. Zadaję pytanie, skąd te miłe słowa, skąd ta znajomość naszej organizacji? Pani odpowiada, że słyszała o nas 20 lat temu, ale nigdy nie było potrzeby, abyśmy się poznali. Ciekawe. Co zatem sprowadza panią do nas? Wnioskować należy, że potrzeba, której pani sama nie jest w stanie rozwiązać. Tak, tak. W maju bieżącego roku mój mąż przebywał w szpitalu i niestety zmarł. Ja, żona, przebywałam z chorym w szpitalu prawie codziennie i niekorzystny rozwój sytuacji wprawił panią w głęboką depresję i sama musiała skorzystać z opieki medycznej. Na rehabilitację panią skierowano do domu seniora, bo tak się to ładnie nazywa, innymi słowy jest to dom starców. Nasza rozmówczyni nie chce tam przebywać, chce wracać do swojego kondominium. I tutaj zaczyna się smutna historia i dramat starszej osoby. Pani nigdy nie myślała o tym, że będzie potrzebowała pomocy z zewnątrz, że będzie starszą osobą. Okazało się również, że miała w swoim otoczeniu osoby, które prawnie zostały upoważnione do zdecydowania w sytuacji trudnej. Kiedy decydowano, gdzie skierować naszą rozmówczynię, na jaką rehabilitację, to pełnomocnicy opisywanej pani zdecydowali, że do domu starców, bo w ich domu nie mają warunków, aby opiekować się panią. Nie będę wchodził w żadne szczegóły, ale istnieją zasady prawne i moralne. Moralne wykorzystano, kierując panią do domów starców. Czy postąpiono moralnie? To nie do mnie należy ocena. Wam, szanowni państwo, pozostawiam ocenę. A jak ocenić to prawnie? Postąpiono tak, jak wskazują ustalenia prawne. Mają swoje odnośniki w regulacjach prawnych. Czy istnieją okoliczności zmiany niektórych, powtarzam, niektórych decyzji? Oczywiście, że tak. Są. Ale aby to udowodnić, że decyzja o skierowaniu pani do omawianej instytucji pod tytułem Dom Starców, a nie do miejsca wcześniejszego zamieszkania, to teraz należy przeprowadzić mnóstwo ekspertyz natury medycznej i prawnej. To wiąże się z poważnymi wydatkami. I tutaj wszystko się zatrzymuje. Kto ma za to zapłacić? Są prawne regulacje, które przyjęły dobytek pani. Aby to odwrócić, należy to zrobić we własnym zakresie. Samo życie, smutne życie.
W moich felietonach jest dużo pytań do was, szanowni państwo, a proste pytania nie są wcale do prostaków. Felietony są dla tych, którzy chcą myśleć, którzy potrafią myśleć, a myśleć trzeba, proszę państwa, trzeba myśleć. Świadomość, kim jesteśmy, jacy jesteśmy. Szanowni Państwo, świadomość to podstawowy i fundamentalny stan psychiczny, w którym każdy zdaje sobie sprawę ze zjawisk wewnętrznych, takich jak własne procesy myślowe oraz zjawisk zachodzących w środowisku zewnętrznym i jest w stanie reagować na nie somatycznie lub autonomicznie. Pytam was, czym jest wasza świadomość otaczającego świata, sytuacji i okoliczności? Czym jest świadomość odpowiedzialności za swój własny los i rzeczywistość dnia codziennego? Pytam, jak to wpływa na waszą świadomość i czy macie czas, aby się nad tym zastanowić, zanim nie będzie za późno? Przypominam o YouTube i telefon 773 775 4400 773 775 4400. Dziękuję.